Golbalux, producent domów z drewna, już od dwudziestu lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, dwadzieścia lat na rynku.
T V Podkarpacie kropka P L.
Podczas otwarcia wystawy wielkanocnej w klubie Górnik w Sanoku grupa aktorska Strachoczanie ze Strachociny zaprezentowała tradycyjny obrzęd pieczenia chleba. Zapraszamy do obejrzenia materiału wideo.
A coś ty tak dziś od prędko wstała? Boli cię co?
Wiesna, matka, wiesna. To i dzieciska nie mogą spać. A zresztą ty tak zawodzisz.
A idź i głupot nie godej.
Mama, mi się zdaje, że na naszym podworcu coś kwiczało. Ja se myślę, że to nasze prosie wyleciało z chlewka i lato po ogrodzie. Idźcie tam prędko zobaczyć, żeby nie uciekło.
Ta pewnie ci się coś ich śniło.
Prosie, taty nawet nie godej, ono ma być na Maryśki wesele. Chodź, ojciec, zobaczymy. Kto to widział, żeby za szynką po podworcu lotać?
Ta żeby się jeno nie wnerwiło, bo mu się mięso zepsuje.
Co oni tak pognali? Poli się, czy co?
Ja im powiedziała, że nasze prosie wyleciało z chlewka. Takem ich nabrała po dziś od zwodziciela.
Też prawda, ale ty lepiej uważaj, bo jak wrócą, to ci dadzą zwodziciela, ale łopatą przez plecy i o lepiej uciekną.
Jadwiżka, a coś ty se wymyśliła? Na podworcu cicho, prosie w chlewku. Jeno sąsiad Staszek na progu siedzi i chrzącze, a przeklina przy tym.
Pytał nas się, co my tak lotomy dookoła ty chałupy. To o co ci chodziło?
Zwodziciela, zwodziciela!
Łaty zgaguj, o ci dom zwodziciela. Ty.
Matka, dej jej spokój. To jej się udało nas nabrać. Ale jo ją jeszcze dziś zwiedę.
Dobre, dość tych żartów, bo roboty jest sporo. Chleba trza napiec na święta. Idź tam, Jadwiżka, wołaj Franka, niech wstaje.
Matka, niech no Marysia zacznie piec chleb, bo będzie się wydawać, to musi umieć. Ja wam naniesę drewna do pieca.
Franek, wstawaj!
Nie powiedziałam mu, jakiego drewna mu nanieść, ale może wreszcie coś i sam poduma.
Tak rano wołacie, dopiero dnieje.
Chleb będziemy piec, a godają, do chleba rani trzeba wstać.
Pochwalony ty chałupie!
Na wieki wieków, a co cię tu sprowadza?
A wasz chłop godał, że będziecie piec chleb. Może ja bym wam pomogła, a potem bym se sama w waszym piecu upiekła, bo mój bardzo dymi. A ja słyszała, że ty dziś coś słabujesz.
A takom ci do niczego.
To ja ci pomogę, raźni będzie.
A tak, Franek, Maryśka, przynieście nam tu dzieżkę. Jeno uważajcie, tam w niej już zaczyn rośnie.
To pewnie, żeście wczoraj zaczyn z kwasu przygotowali.
Ta wczoraj wieczorem, żem robiła.
Bardzo uważamy, żeby nie wzruszać. Chleb musi być ładny, bo to świąteczny. Dzieżka to najważniejsza rzecz w chałupie. Trzeba z nią z szacunkiem, nie się ciasto miesi na chleb.
Chleb i woda, ni ma głoda. Przyniosę wam drewno.
Tata, a jakie drewno żeście przynieśli?
A co to? Ty się znasz na chlebowym drewnie? Jo, przyniósł dobre, sosnowe. Będzie wielki płomień, cały piec ogrzeje. Jak trza jeszcze, to mnie wołajcie, będę na podworcu.
Franek, Marysia, przynieście nam tu tę dzieżkę bliżej. Idź jeszcze przynieś nieckę i mąkę i sitko. A ty se już idź do swojej roboty. Chleb pieką baby.
Mama, niech Marysia miesi ciasto, bo chce się nauczyć. Wy jej będziecie godać, co i jak ma robić. Ją wprawdzie bolą zęby i nie może godać, ale miesić może.
Ta tak, chce się wydawać, to musi umieć piec chleb. A umyłaś te ręce?
Umyło, umyło. Ma zapaskę i chustkę.
No to w imię Boże, zaczynaj. Do zaczynu wlej trochę wody. Wsyp soli. Przesij mąkę. I mieś. Jeno zaczynaj prawą ręką w prawą stronę. Prawą się żegnasz, prawą mieś ciasto.
Wikta, ja wam w piecu napolę. Ło, dobre drewno, suche, to się wnet napoli. Maryś, ta to ju wystarczy, bo cię ręce bolą od tego mieszenia, Wikta.
A jak ona se myślała? Trza ciężko harować na kawałek chleba. Pokoż no tu. Ta wystarczy, będzie dość. Zostawmy, niech rośnie.
Wiecie, tak mi dziś od rana gardło boli.
Dom ci kostkę ze święconej palmy. Połkniesz, może ci co pomoże.
Tadej.
Przynieś tam, Maryś, jeno się jałowcem niepokój. Możesz wody, bo się zadłowisz. Widzisz, jak to nie trza dużo.
Juj, ale mi się zadło. Ładno palmo, jałowiec dorodny, dobrze się trzyma. Weź, Maryś.
Mama, ciasto bardzo wyrosło, trzeba go chyba czopką przykryć, żeby z dzieżki nie wyskoczyło.
Idź tam, Tereska, zobacz, czy się już w piecu spoliło. A ty, Maryś, przynieś kociubę i łopatę z kumory. Będziemy wsadzać chleb.
Wikta, jest gotowe.
No to, Maryś, trzymaj łopatę, ja będę nakładać ciasto. Daj tam wody, Tereska, trochę.
Jo, czekaj no. Maczej se. Ta czekajcie, ja wam mąką podsypię. A, a, a,
Oj, wiwat, wiwat!
Jaj, Wikta, to że gardło to jeszcze i kater.
Teraz to ty się już odsuń, jodą na łopatę.
Ja wam podsypię po wierzchu czornuszką.
No to w imię Boże, do pieca.
Ja podrzucę łopatę do powały, żeby nam chleb wysoko wyrósł.
Chleb już pewnie w piecu. To możemy wleźć?
Ta chodźcie, jeno dwierze dobrze zapierejcie, żeby przyciągów nie było.
Mama, a może by co zjadł, bo tu tak pochnie, że się jeść chce.
Jak chleb będzie gotowy, to dom wam zjecie.
A wy do koszyka już macie wszystko gotowe.
Ta paskę barana i pokropiorki wczoraj żem upiekła, a dos się nawet udały.
Jono kopał chrzonu, Maryśka nadropała pisanek, kiełbasa i szynka wiszą w komorze na choczku. My z tatą wczoraj wędzili.
Franek wyplótł nowy koszyk, a Maryśka wyszyła nowe serwetkę.
Koszyk je trochę większy, to się w nim wszystko zmieści. Kiełbasa, szynka, chrzon, sól, jaja, łocet, masło, a na wierzch baron i pisanki.
Matce, w tym roku pokropiorki wyszły wielkie. To się nie bardzo zmieszczą.
I wezmą osobno zawiązane w chustkę.
Wikta! Ta my tu gadu gadu, a chleb czas z pieca wyjmować.
No to chodźmy.
Spoli to będzie.
Otwieraj, Tereska.
Chodź, Franek, weź.
O, udał nam się.
Może.
Wprawdzie trochę wypuczony, ale będzie dobry.
Mama, dajcie no skosztować, bo nie mogę się już doczekać.
Ta jeszcze trochę ciepły, ale dom wam popróbujcie. Ojciec, zaczynaj.
Dejcie nóż.
Oj, tym nożem to nie wiem, czy ukroić.
Matka, ne piętro.
A wy, Tereska, podzielcie się.
Ale pachnie. Poszła.
Masz, Franek. Uważaj, chleb trzeba szanować.
Wiym, tata, wiym.
Wy wszyscy pamiętajcie, że chleb trzeba szanować.
Dziś wszystko jest na opak. Dlatego też trzeba wszystkich uczyć szacunku dla bochenka chleba.
A z okazji zbliżającej się Wielkanocy wszystkim życzymy zdrowia, radosnego świętowania i smacznego chleba.
T V Podkarpacie kropka P L.